Witamy na siódmej edycji wydarzenia Siła Ludzi z Pasją. Dzisiaj z nami Kler, Sztuka Tworzenia Wnętrz. Powiedzcie, co się u Was zmieniło od zeszłego roku?
Od zeszłego roku a, zmieniło się to, że otwieramy kolejne studio kuchenne. W zeszłym roku mówiliśmy Państwu o tym, że Kler obecnie proponuje klientom również meble kuchenne. W tej chwili mamy już cztery studia kuchenne w naszej sieci.
Super. A jak trwały przygotowania? Co przygotowaliście dla nas na tą edycję wydarzenia?
Obiecaliśmy, że zaskoczymy, więc tym razem mamy dla Was kolekcję Kler Attitude, czyli kolekcję młodą duchem bardzo, a w nowej odsłonie. I mamy nadzieję, że to się Wam spodoba, przypadnie do gustu i, i zapraszamy do nas.
Moi drodzy, zapraszamy. Kler, Sztuka Tworzenia Wnętrz, jak zawsze piękny wystrój, pięknie zaaranżowana scena. A my widzimy się na kolejnych edycjach wydarzenia Siła Ludzi z Pasją. Dziękujemy.